Internet to najpotężniejsze medium, którego artyści używają, by komunikować się ze swoimi fanami. I tak jak w każdym medium, są w nim tematy mniej oraz bardziej gorące. Zdecydowaliśmy się wykorzystać fakt ogromnego zainteresowania opóźniającą się premierą wydania najnowszej płyty P Z do promocji SkyDrive, usługi cloud sharingowej od Microsoft. Najpopularniejszy w polskim internecie raper ogłosił swoim fanom, że przenosi się na chmurę i od tej chwili jego najświeższe materiały foto i wideo dostępne będą wyłącznie na jego profilu SkyDrive. Internauci, którzy od wielu miesięcy oczekiwali na jakąkolwiek nową piosenkę Gwiazdora, otrzymali dodatkową zachętę. Premierowy utwór zatytułowany Chmura. Oparta na dwuznacznym tytule piosenka opowiadała o zaletach naszego produktu. Aby obejrzeć i ściągnąć teledysk, wystarczyło założyć konto na SkyDrive i odwiedzić profil artysty. Efekt przerósł nasze oczekiwania. W akcję zaangażowało się ponad sto trzydzieści tysięcy fanów, a co najważniejsze, wzrost nowych użytkowników SkyDrive wyniósł aż sto trzydzieści procent przy zakładanych czterdziestu procentach. Udało nam się również osiągnąć inny, jeszcze bardziej spektakularny efekt. Chmura została udostępniona na YouTube, gdzie stała się jedną z najbardziej popularnych i najlepiej ocenianych piosenek artysty.
Przeprowadzam się na chmurę, w tej chmurze mam świat, który idealnie mi pasuje, więc tam mieszkam. Możesz mi nie wierzyć, lecz ta chmura leży bardzo blisko i z każdego miejsca mogę wejść tam szybko. Moja chmura jak planeta K-Pax, ja jak Kevin Spacey. Zapraszam cię do miejsca, gdzie się wszystko zmieści. Po prostu weźmy, co tylko chcemy i przenieśmy się do miejsca nie z tej ziemi. Chodź. Chodź. Przeprowadzam się na chmurę, coś na kształt tej, którą wydmuchujesz i dobrze się z tym czuję dziś. Wbijam się w jakiś wirtualny tunel i daleko odlatuję, to mnie nie kosztuje nic. Przeprowadzam się na chmurę, coś na kształt tej, którą wydmuchujesz.